Czy żałuje pan tej decyzji swojej sprzed kilku tygodni, potwierdzenia tego, że będzie pan chciał startować pod szyldem Platformy, kiedy teraz Platforma z pana rezygnuje?
Nie, nie żałuję, bo moja decyzja była uwarunkowana przede wszystkim współpracą i z panią poseł Brygidą Kolendą Łabuś i z panem Dariuszem Szymańskim. Była również spowodowana wspólnym ustaleniem z Andrzejem Kopciem, który wcześniej przecież był kandydatem Platformy, więc nie, absolutnie nie żałuję, bo ten czas, który spędziliśmy do tego momentu, do tego dnia dzisiejszego, był bardzo dobrym czasem, bardzo mocnym i myślę, że to mnie bardzo rozwinęło też.
Kiedy dostał pan taką oficjalną decyzję, takie już potwierdzenie na 100%, że to nie pan będzie kandydatem Platformy Obywatelskiej?
Ja takiej decyzji do dnia dzisiejszego nie dostałem, wie pani. To nie jest kwestia tego, że gdzieś tam struktury regionalne ostatecznie ustaliły i podjęły jakąś ostateczną decyzję. Tylko że i po rozmowie tutaj z panem Korzeniowskim, który przyjechał we wtorek, i po doniesieniach prasowych oraz wypowiedzi nowego kandydata Platformy tej na górze, tej regionalnej, no zrozumiałem, że nie jestem kandydatem popieranym na górze. Natomiast cały czas obowiązuje uchwała tu struktur powiatowych Platformy Obywatelskiej, która w sposób jednoznaczny i prawie jednogłośny popierała moją kandydaturę na kandydata na prezydenta miasta.
Czyli takiej rozmowy, takiego uściśnięcia sobie dłoni na pożegnanie nam nie było.
Nie, nie, absolutnie. To znaczy, wie pani, no trudno w jakikolwiek sposób gdzieś tam na górze, bo mówię tutaj o tych opolskich strukturach partii, no gdzieś się tam żegnać.
Mhm.
No widocznie żeśmy się w ogóle nie spotkali. Na to wygląda.
Tak?
Tutaj działacze na dole to naprawdę pełen szacunek dla nich i szczególnie tak jak wymieniałem pana Dariusza Szymańskiego, pana Andrzeja Kopcia, Łukasza Szostaka, Brygidy Kolendy-Łabuś, Artura Maruszczaka. No to są ludzie aktywni, którzy chcieli rzeczywiście coś ważnego tu zrobić. Nie wiem, jaką postawę teraz przyjmą dalej, ale to chodzi o ten czas, który spędziliśmy do tej pory ze sobą.
Ten brak partyjnych barw akurat Platformy Obywatelskiej może panu pomóc czy zaszkodzi?
No zdecydowanie pomogło. W tej chwili, w tej sytuacji, bo jeżeli struktury regionalne podejmują decyzje na górze i no, wbrew uchwałom Rady Powiatu, no to nie tworzy to dobrej atmosfery. Na pewno nie jest korzystne dla partii na dole. Na pewno. Wcale mi nie zależy na tym, żeby ludzie tutaj działający na dole mieli z tego powodu uszczerbek, ale jeżeli chodzi o moją kandydaturę, to liczę na to i myślę, że No, korzystnie to zadziała.
Ale korzystnie dla pana, jeżeli chodzi o samo prowadzenie kampanii wyborczej, czy korzystnie, jeżeli chodzi o oddźwięk przyszłych wyborców, mieszkańców Kędzierzyna-Koźla i ocenę pana osoby?
Tak, no myślę, że ten drugi wniosek jest jak najbardziej słuszny.
Zakłada pan własny komitet, będzie pan również chciał skonstruować listy chociażby do Rady Miasta. Czy to zaplecze jest obecnie, no, które partie, czy też ci, którzy od dłuższego czasu przygotowywali się do wyborów, a w ich przypadku do zmian nie doszło, czy też rezygnacji z kandydatów, oni już to mają, a pan?
No oczywiście buduję już w tej chwili, już jestem bardzo mocno zorganizowany. Wie pani, wystarczył jeden dzień, żeby się dobrze zorganizować i żeby, no dobrze, no w każdym razie wstępnie zorganizować i żeby przyjąć jakąś pozycję wyjściową i sądzę, że uda nam się skonstruować i listy do gminy, a być może także stworzymy komitet na kandydatów na radnych do Rady Powiatu.
Czy spodziewa się pan na przykład próby odwołania ze stanowiska przewodniczącego Rady Miasta?
Z ludźmi, z którymi współpracuję w Radzie Miasta, którzy wraz ze mną tworzą większość w Radzie Miasta, nie spodziewam się takiej sytuacji, ponieważ no, rozumiemy się i fakt przewodniczenia w strukturach, przewodniczenia w Radzie Miasta jest faktem związanym z tym, że reprezentuje jakieś interesy tej całej grupy. I nie sądzę, żeby to miało jakieś przełożenie na kandydowanie na prezydenta. Także nie spodziewam się. Poza tym, wie pani, mamy 2 miesiące, właściwie 2 sesje do końca kadencji. Byłoby to dziwnym, gdyby tak się stało.